Wygranych. Oj, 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 oj.
Dasz mi kartę do toalety? Nie mam takiej. Co, 2 złote trzeba mi kartę do ręki.
Okej. Okej. Okej.
No i co teraz?
Ty.
<laughs> Dogrywka była.
Paweł!
Siłujcie się na rękę.
Potrzebuję lepszej nagrody niż lizaczka.
Zaskoczona?
No.
Ja też.
<laughs> Ty też. No takiego wyniku jeszcze nie widziałam, powiem ci, no. Dobra, no to ze Spidermana lepszy i leżaczek. Proszę cię bardzo.
O, super.
No to ze Spidermana akurat jest fajny, też go mam w domu.
Dzięki.
Niezłe, niezłe to było.